Czy jesteś gotowy na powrót programu, który wzbudzał skrajne emocje i przyciągał przed telewizory rzesze widzów? Tak, mowa o Ostrym Cięciu, które nareszcie wraca na antenę T V N Style po rocznej przerwie. Już niebawem telestrony znów ożyją dzięki duetowi Andrzej Wierzbicki oraz Tomasz Schmidt, który w ostatnim czasie przeszedł nie tylko zmiany w wyglądzie, ale i w podejściu do prowadzenia programu. W programie Ostre Cięcia głównym celem prowadzących jest pomoc właścicielom salonów fryzjerskich, które borykają się z problemami finansowymi. Andrzej i Tomasz, z pełnym zaangażowaniem, starają się ratować te biznesy, przywracając im dawną świetność. Niedługo zaczynają zdjęcia do nowego sezonu. Będzie to fuzja talentu fryzjerów i pomocy specjalistów, co ma zaowocować nową jakością reality show, które zyskało już rozległą rzeszę fanów. Na Instagramie T V N Style pojawiło się zaproszenie do udziału w castingu do nowej edycji Ostrych Cięć, co może być świetną wiadomością nie tylko dla widzów, ale i dla tych, którzy marzą o karierze w telewizji. Warto przypomnieć, że pierwszy sezon tego hitu zadebiutował w roku dwa tysiące dwunastym, a od tego czasu program przeszedł istotne zmiany. Omawiane przedsięwzięcie zyskało szerszą uwagę po opublikowaniu ogłoszenia o castingach, które wzbogacone zostało zdjęciem Andrzeja i Tomasza. Warto zauważyć, że od ich debiutu na ekranach zmienili się znacznie, nie tylko pod względem wyglądu, ale także sposobu prowadzenia show. Fani zauważają, że ich metamorfozy mogą być skutkiem korzystania z zabiegów estetycznych, co jeszcze bardziej podgrzewają dyskusję na temat ich przemiany. Nie brakuje w komentarzach również krytycznych głosów. Niezwykła przemiana Andrzeja i Tomasza nie umknęła również uwadze internautów. Wiele osób nie przyznaje się do rozmyślań w stylu, co się stało z naszymi prowadzącymi? Również zauważono, że zmiany w ich wyglądzie stanowią efekt podjęcia kroków w kierunku lepszego samopoczucia, co pozostaje na czołowej pozycji w branży medialnej. Z kolei nowy sezon Ostrych Cięć zadebiutuje na antenie T V N Style w październiku roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Fani czekają na rozwój wydarzeń, a emocje związane z powrotem tego reality show tylko przyspieszają puls telewidzów. Czas zatem na odrobinę emocji, nowych metamorfóz i zaskakujących zwrotów akcji, które nieuchronnie nadchodzą. Kto wie, co przyniesie ten sezon? Możliwe, że będzie on jeszcze bardziej fascynujący niż poprzednie.